You can see just behind those bushes, you can see where there must be a sitting area.
It's like a little corridor there.
Yeah, or a little walkway from the main house to that house on the right-hand side.
No, jesteśmy znowu w Policznej.
One day when I won the lottery.
Nagram troszkę. <laughs> A Andrew znowu marzy o tym, żeby wygrać w totolotka i kupić to miejsce. A ja myślę, że podejdziemy i zapytamy się, jeżeli ktoś tam będzie mieszkał. Zdecydowanie, żeby nas tutaj nam pozwolił po prostu wejść i obejrzeć to miejsce może od środka. A podjechaliśmy, żeby tą glicynię zobaczyć, bo nasza nie kwitnie. A tutaj stara, piękna glicynia, olbrzymia, widać, że tam za bardzo nie cięta. No ale pięknie kwitnie, chociaż już przekwita. I no z daleka możemy tylko na to patrzeć, bo stoimy za bramą. No i te kruki. Miejsce niezwykle klimatyczne. Może faktycznie zagramy w tego totolotka znowu. And maybe we should play this week. Today is Euro Jackpot.
Maybe we should play it.
We should get a ticket today.
Yeah.
Dzisiaj zagramy w Eurojackpota może.
I'll have the person speaking to the owner within a week.
You really want this place.
I do want it.
No, profesor zakochany.
I can just imagine me being Lord of the Manor.
Oh my god. Ciekawa jestem, ile mogłoby to kosztować. Bo w sumie nie wiadomo, ile ziemi z tym jest. To jest olbrzymi park ze starodrzewem. I don't like all these crows. Mnie się te kruki nie podobają. Są przerażające.
You have to be careful when you have a barbecue. The little white things flopping.
Takie opuszczone troszkę miejsce. No chociaż wiadomo, wiemy już, że tam ktoś mieszka w tym domku obok. Trawka jest też skoszona, przynajmniej tutaj z przodu. Nie wiem, czy to widać. Ja widzę przepiękne drzwi wejściowe, stara snycerka. Dach jest w dobrym stanie, więc nic do środka nie leci. Look, the roof is very good condition. It must be new.
Yeah, but the roof's new, but I've noticed the stones on the front at the top needs doing, and then the balcony
Yeah. Yeah, but that's the...
needs doing because their pots are falling off.
Andrew, but that's not very important, the chimneys, roof, that's the
I could name myself Adams.
Adams family.
<laughs> I've got the crows.
Or you can change the name for Adams.
I've got all the crows.
Andrew Adams.
<laughs> And I can play the music at night time. Da, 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 da.
No. Słuchajcie, marzenia się spełniają. Może pewnego dnia. A czemu by nie? Pomarzyć zawsze można. Ale to by było coś. Nasza rodzinka Adamsów w takim pałacu. Aj, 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 aj.